Delibird, rozdający prezenty Pokemon z Johto. Nazwa Delibirda pochodzi od słów delivery, dostawa oraz bird, ptak. Jego wygląd, poza oczywistym mikołajowym kolorem i worem, został najpewniej zainspirowany pingwinem skalnym. Wszystkie trzy możliwe umiejętności tego Pokemona w pewnym sensie ukazują jego mikołajowe korzenie. Hustle ukazuje jego chęć akcji, kiedy Insomnia i Vital Spirit pokazują, że Pokemon ten nie śpi, bo jest najpewniej zajęty roznoszeniem prezentów. Poza tym to dziwne, że Pokemon ten może mieć Insomnię i Vital Spirit, bo umiejętności te mają identyczny efekt zapobiegania statusowi snu. Delibird całe dnie nosi jedzenie, aby nakarmić swoje młode. Jeżeli zostanie zaatakowany, miota żarciem w stronę wroga. Jeżeli spotka człowieka w potrzebie, daje mu zjeść. Ale że Pokemon ten jest wszystkożerny, czasami dzieli się z ludźmi Pokemonami robakami. Istnieje historia o sławnym wspinaczu, który podbił szczyt Mount Everest dzięki pomocy ze strony tego stworka. Całe to żarcie Delibird przetrzymuje w swoim worku, który jest tak naprawdę jego ogonem. Delibird z największym ogonem zwykle jest przywódcą grupy. Do szóstej generacji Delibird uczył się sam z siebie tylko jednego ruchu, więc warto o nim wspomnieć. Prezent to atak typu normalnego, który ma dziewięćdziesiąt procent szansy na trafienie i posiada losową moc. Prawdopodobieństwo, że ruch ten będzie mieć czterdzieści mocy, wynosi czterdzieści procent, trzydzieści procent, że będzie mieć osiemdziesiąt mocy, dziesięć procent, że będzie mieć aż sto dwadzieścia mocy i dwadzieścia procent, że wyleczy jedną czwartą maksymalnych punktów zdrowia przeciwnika. Ta, nie jest to najlepszy ruch. I poza Delibirdem naturalnie nauczy się go może od niedawna również Iron Bundle. Wersja Delibirda z dalekiej przyszłości, która jest typu lodowo-wodnego i uczy się więcej ruchów niż tylko prezent i Drill Peck, więc dobrze wiedzieć, że Delibirdowi się będzie w przyszłości powodzić. Albo zostanie kompletnie zastąpiony maszynami, które robią robotę lepiej od niego, kto wie. Jedną z minigierek w Pokemon Stadium dwa jest Delibird's Delivery. Do czterech graczy wciela się w Delibirda i rywalizuje ze sobą, kto podniesie najwięcej prezentów i je bezpiecznie dostarczy, unikając przy tym Swinubów. Delibird jest maskotką sieci sklepów Delibird's Presents znajdujących się w regionie Paldea. I w Pokemon Channel dostarcza ci paczki zamówione z programu Shop and Squirtle. Jest to perfekcyjny Pokemon do tego rodzaju zajęcia, więc dziwi mnie, że w Pokemon Mystery Dungeon dali rolę listonosza Pelipperowi. W książce Pokemon Ultimate Handbook wydanej w dwa tysiące ósmym roku Delibird jest podpisany jako legendarny Pokemon. Istnieje więc szansa, że po prostu każde oficjalne źródło informacji, które wyszło przed i po tej książce się myli i Delibird to faktycznie Pokemon legendarny. O jakich innych Pokemonach chcielibyście dowiedzieć się czegoś więcej? Piszcie swoje propozycje w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.